Cześć, cześć, witamy.
Cześć.
Yy, chciałam przygotować jakieś specjalne tło, ale <laughs> nie wyszło. Jak to bywa.
Ale to jest specjalne tło.
Specjalne tło, nasze pracowite ręce, bo dzisiaj mamy taki filmik, niespodziankę dla Was, ponieważ na kanale jest ponad stu subskrybentów.
Hura, hura, hura.
Tak. <laughs> I z czego bardzo się cieszymy. I postanowiłyśmy no, taką niespodziankę dla Was zrobić.
Prezenty będą.
Prezenty. No i taka jest, no tak mi się wydaje, że taka jest, jest jakoś tradycja. Ja przynajmniej tak zaobserwowałam, że jak się przekracza tą setkę, to, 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 no to no, chciałybyśmy jednak coś tak Was, coś miłego dla Was zrobić w podziękowaniu, bo to zawsze jest motywujące, jak oglądacie, komentujecie. I wtedy nawet pomimo zmęczenia to się coś działa, nie? Małgosia?
Dokładnie.
Dobra. Napiszcie, że chcecie wziąć udział w tej rozdawajce, w tej niespodziance. Napiszcie może też, co Wam się podoba na tym kanale i czego może byście chcieli więcej. Takie trzy rzeczy. A teraz pokazujemy, ja to jeszcze może napiszę w opisie, żeby to było, ale pokazujemy tutaj kilka rzeczy, które przygotowałyśmy i coś jeszcze dorzucimy.
Tylko tak.
Niespodziankowo.
Więc takie papiery.
Z I T D Collection.
I te. Mhm.
Czy ja może obniż, żeby całość było widać. To są... To ja co? Podniosę.
Uwaga, jedziemy do góry.
Dobra, do góry, ale potem będę obniżać. To mamy taki format A cztery papier. Ja nie będę wyjmowała może tej kolekcji.
No tu i tak są wszystkie.
Dwustronne papiery.
Mhm.
Bardzo fajne. Ja lubię I T D Collection też. Są takie rzeczy, z których korzystamy. Bo ja korzystam. Ty, Małgosia, nie wiem, czy miałaś coś I T D Collection.
E, miałam, niedużo, ale miałam.
Też miałaś.
Mhm.
No, mnie się podoba. To jest jedna rzecz. Dalej. Zimowa kolekcja.
Też I T D.
W dół. O, trochę całość. To mamy też bloczek papierów A cztery. Dwustronny, zimowy. Dobra. Mamy kilka też kart ze Stamperii.
Tu jest stamperia. Bardzo ładna.
Z drugiej strony. To są pojedyncze karty. Mhm. I tu jeszcze mamy. To jest też śliczny. Ja tu próbowałam kolekcję dojrzeć, ale nie jest to może najnowsza kolekcja, ale jest urocza i śliczna, zimowa bardziej. Mhm. Jeszcze tak z, z góry. O, to. Super.
Fabryka dekoru, Botany Winter.
Botany Winter. Tak, tą kolekcję dobrze znamy, Małgosia, nie?
Tak, bardzo dobrze.
Fa- fabrykę dekoru to lubimy.
Ale bardzo fajne wychodzą.
Mhm.
Tak. Tu jest oczywiście, są paski dodatkowo.
Mhm. Mamy to, żeby nie błyszczało. Piątek trzynastego. Na zdrowie.
Nie udało się.
Na, na zdrowie.
Ech.
Piątek trzynastego. No to, o, to też może znacie.
Dzieciuchowo.
Mały bloczek, piętnaście na piętnaście.
To jest fajne.
Mintajowe Flora Book do wycinania.
To jest fajne bardzo.
Tak. Elementy do kartek, czy do innych prac oczywiście.
Liście są fajne.
Liście, <laughs> właśnie, właśnie.
Liście. Liście są na etap, na etapie liści jestem. Liście są fajne.
Tak. Co mamy? Tu mamy, może nie będziemy roz, roztwierać.
No i jest zaklejone, więc nie będziemy otwierać.
Tak z boku, co tu? Takie karty, nie?
Tak, pozłacane.
O. To jest formatu, ja odczytam format dziesięć i pół na piętnaście.
dziesięć. Mhm.
Tu mamy <clears throat> maskę z A P S Craft.
Maseczka.
Mają też fajne maski i ja ostatnio używałam z A P S-u. One są fajne, elastyczne, także zrobiłam któreś, nie napisy, ale tu jest wykrojniczek z tych uroczych bobasków. To ja po prostu mam świra na... <laughs> Gdzie tego? Pozbierałam takie cztery. Obróć z tyłu. Widzisz?
Tak.
Ja sobie uzbierałam te cztery. To Wam pokazywałam w którymś filmiku zakupowym. No więc bobaskowo.
Bobaskowo.
Tak, to moje tu za, zauroczenie.
Tu jest turystycznie.
Tak, Actiona. Y, fajne stempelki podróżnicze z wykrojnikiem i tu jest do embosowania ten folder. Że na każde wakacje, myślę, że taki ponadczasowy wykrojniczek.
A tu w ogóle jest yy, tak, wykrojniczek też.
On będzie do tego pewnie.
Mhm.
Ponadczasowy bloczek. Także ja tylko chowam, bo świeci, to ja przesuwam.
Dobra.
Tu mamy też stemple swoje z kwiatami i po całości. Małgosia, po całości.
I po co?
Tak, też uniwersalny. No i przy, co jest praktycznego?
To jest coś, co tak, tak, zawsze się przydaje.
Taśma klejąca dwustronna.
Dokładnie.
I, i tu mamy dodatki z Craft O'Clock, napisy z, z kolekcji I Do, czyli ślubne.
szesnaście pasków. Po polsku, po angielsku.
No, tak jest. No i coś jeszcze dorzucimy, ponieważ dyskutowałyśmy, były obrady i no i wyszło nam, że, że <laughs> będziemy trzy osoby, wylosujemy po prostu z komentarzy, które dacie.
Burzliwe.
Trzy osoby, do których wyślemy różne tu przyda się. Także oprócz tego jeszcze coś tu będzie. Będą trzy zestawy, będą trzy różne zestawy. I, i co?
Więc tym bardziej zachęcamy.
Tak, wylosujemy. I ja jeszcze powtórzę, czyli proszę, żebyście napisali, że chcecie wziąć udział w tej niespodziance rozdawajce. Napiszcie, co Wam się podoba. Może czego, co jeszcze, czego byście chcieli o więcej. Może tak?
Czas do dziewiętnastego marca do północy.
Tak, będziemy czekać na no, te komentarze, które się pojawią do północy, do dziewiętnastego marca. No i, no i oczywiście trzeba subskrybować kanał MaPa scrapuje. No tak, no to, bo to jest taka rozdawajka, niespodzianka dla subskrybentów.
No tak, tak, to. Subskrybentów, dokładnie.
No i co? Małgosiu, co jeszcze?
E, losowanie będzie e, w weekend i generalnie w poniedziałek najpóźniej będzie informacja.
No po, czekaj, po tym tak, w poniedziałek, to jest który, dwudziesty drugi, Małgosiu?
Już patrzę
Zobacz w kalendarzu elektronicznym.
w kalendarzu.
Czyli tak, ja to jeszcze napiszę.
Tak, dwudziestego drugiego najpóźniej będzie informacja.
Będą wyniki. Normalnie w postaci filmu, wyniki. A do dziewiętnastego czekamy. Czy to będzie piątek w przyszłym tygodniu?
Tak, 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 piątek w przyszłym tygodniu.
Na, po prostu na, na, na komentarze. Ile osób się będzie miało ochotę wziąć udział, dajcie znać. I co ja jeszcze mogę powiedzieć? Małgosia, co my jeszcze powiemy?
No, wszystko przed Wami.
<laughs> Dobra, okej. Okay. No to myślę, że tyle. Pozdrawiamy Was.
Bardzo się cieszymy, dziękujemy bardzo.
Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa, pa, hej.
Pa!
Jeszcze taka dokrętka. Tu trwają prace nad projektem komunijnym. Ja próbuję, co my embosujemy i tu zrobiłyśmy taki test tych tuszy do embossingów. Znaczy tuszu z AliExpress. Akurat sobie robiłyśmy i miałyśmy agateriowy. A przy okazji tego, Małgosia, coś my może powiemy, czemu w ogóle kanał się nazywa MaPa scrapuje. Ja sobie tak pomyślałam, że może nie wszyscy wiedzą.
Mapa od początków imion Małgosia i Paulina.
Nasz. Tak jest. Bo ten kanał sobie założyłyśmy razem. Powiemy trochę taka mini historia. No, ja to tak pamiętam, że tak myślałam, żeby założyć, założyć, a Małgosia jest motorem działania i mówi, zakładamy. No i tak powstał kanał.
Myśmy to zakładały gdzieś na jakimś relaksacyjnym wyjeździe chyba, nie? Nawet.
A nie u Ciebie?
I po, pomyślunek w ogóle stąd też gdzieś tam.
Powstał.
Tu.
Tak, potem już fizycznie tak.
Bo w ogóle spotykamy się czasem i coś działamy, a czasem każda robi osobno. Ja może częściej nagram Małgosia jak
E, nagra i jest nagrane i <laughs> na tym się kończy.
i no, ale staramy się jak możemy. Także to już znikamy i tyle. No ja zapraszam do subskrypcji, bo jak będzie tak więcej Was, to może będziemy się mobilizować na pewno bardziej do nagrywania, tworzenia i wrzucania tego, co nagrane.
Ja również.
Dobra, to znikamy. Pa, pa.
Pa.
Idźcie się stąd, daję.